Witam Cię na tester produktu. Dzisiaj będę prezentował i testował odkurzacz Kärcher W D trzy. To jest jakby druga generacja po W D dwa, jak dobrze kojarzę, tak. Z tym, że ten ma już trochę lepsze opcje. O, przepraszam. Filtr i worek. W D jeden ma jakąś tam gąbkę, nie wiadomo co, jakieś takie niezbyt ciekawa, ciekawe zastosowanie. Dlaczego go prezentuję? Dlatego, że nie ukrywam, testowałem go już ze dwa razy, używałem, nie w, no, u kogoś po prostu, na budowie nawet, i dość mi się spodobał ten egzemplarz. Co jest fajnego, ma to tylko tysiąc watów, nie dwa tysiące, siedemnaście litrów pojemnika, gdzie, w którym macie worek, no chyba że bez worka, no to wtedy tak, no ale oczywiście to jest teoria, siedemnaście litrów pojemnik. Ma również, widzę, możliwość wyrzutu powietrza w odwrotną stronę, znaczy wyrzutu powietrza, jakiego odwrotną stronę. Wyrzuca powietrze, możecie to użyć tak jak tu wymusza reklamodawca, że do liści. Oczywiście nam jest to potrzebne jako używanie odkurzacza. Ja go sobie kupiłem, nie ukrywam, na budowę, będzie również odkurzał w samochodzie. Miałem inny z gniazdem, ale po prostu gdy silnik, tylko z innej firmy zupełnie, silnik padł, no to po prostu kupiłem drugi, okazał się zamiennik i okazał się być słaby, więc go sprzedałem. Ok, sprawdźmy, co jeszcze tu mamy. Tutaj pokazane jest, jak to wygląda, co można nim y, używać, wciągać i tak dalej. To jest odkurzacz tak zwany uniwersalny. I dlaczego również go pokazuję? Dlatego, że chcę wam pokazać coś. W tym wypadku cena jest bardzo, bardzo adekwatna do produktu. I wierzcie mi lub nie, tu nie będziecie płacić za nazwę Kärcher, lecz za produkt. Wierzcie mi. Naprawdę. Ok, teraz otwórzmy go. Opakowanie. I spójrzmy, co mamy w środku. Tak wygląda. To sobie możecie. Tak. Ok. Tak wygląda w środku. Wąż. Fajnie, dość ładnie zapakowane. I oczywiście odkurzacz.
Kärcher W D trzy. Tak. Tak, oczywiście ma możliwość wyrzutu na zewnątrz wciąganego powietrza. Tak się prezentuje. Naprawdę fajnie i bardzo ładnie. A co najważniejsze w nim jest, on jest bardzo delikatny. Moim zdaniem do domu by się również nadał. Worek, instrukcja, trochę już duża, bo już jest w wielu językach. No, co nie pochwalam, jeśli chodzi o ekologię, no ale trochę tego jest. Jak już co, to powinien być w naszym polskim języku i ewentualnie w angielskim. Ok, co tu jeszcze mamy? Aha, to jest do szczotki. Gdzieś tu mamy. Ok. Tak, filtr jest w środku. Właśnie zdziwiło mnie, dlaczego nie ma reszty, ale tu jest wszystko. Szczotka, kółeczka. Tak, kółeczka. Cewka taka wąska. Oczywiście można y, również płynne rzeczy wciągać, ale tutaj nie zakładamy żadnego worka. Ok, to sobie już założymy z powrotem. Jest. Ok. Zamontujemy sobie kółka. Mamy na wcisk, dobrze widzę, tak. Ok. Ok. Dwa.
Ok. Teraz mamy bardziej stabilny ten odkurzacz. Dobrze, teraz ja to połączę do sieci i przetestujemy kilka, kilka różnych e, wariantów, że tak powiem, e, utrudnienia śmieci. <laughs> Będzie jakiś piasek, coś z budowy. Jeszcze sprawdźmy, gdzie tu jest. Ok. Ja tu nie będę używał na razie worka, gdyż chcę pokazać, jak wciąga do środka. O, przepraszam, tutaj mamy drzwi, żeby go włożyć tak. Tędy jest bardzo łagodnie wchodzi. Końcówkę założę tą. Jeszcze w drugą stronę. Widzę, że tu nie ma opcji dozowania otworu, jakby siły powietrza, wciągania. Jest po prostu bez. No i dobrze, bo ja w sumie nie używałem, zawsze zamykałem. Ok, dobrze, niech nam to nie goni. Końcówki oczywiście zależne od tego, co będziemy i gdzie będziemy chcieć yy, używać yy, i yy, odkurzacza. Ja bardzo często używam tylko dosłownie taką wersję odkurzacza. Rura i taka końcówka, która nam się bardzo często w pracy zużywa. Ok. Jeszcze chciałbym Wam pokazać tutaj miejsce na przewód. Po prostu sobie go tak zwijamy. I tutaj jest do transportu. Tak. Tutaj jeszcze mamy miejsca na końcówki tego typu. Gdzieś tu tak. Można w tym momencie można go tu dać. Można go tu dać. Lub tu, co nam może utrzymać ten kabel czy przewód. Oczywiście tutaj mamy, tutaj już włożyłem wcześniej tą szczoteczkę. No źle, jak to było tutaj, tak, tędy i węższym do tego, tak. W taki sposób mamy do pomieszczeń domowych dość długa rura. Jeżeli chcemy przenosić, oczywiście tą szczotkę to już raczej chyba do środka lub obok, no Lub gdy będziemy stawiać, załóżmy, do szafy jakiegokolwiek pomieszczenia, to w taki sposób go pozostawimy. Ok. Jeżeli będziemy go składać, nie używać tych części, tak jak ja nie używam, ja to po prostu chowam. To sobie możecie też również tutaj dać, gdy będziecie potrzebować. Ja tego nie używam. To oczywiście indywidualnie każdy sobie używa. Sprawdźmy, czy tak się da. Mhm. Będzie ciężko. Będzie ciężko, bo można to zepsuć. Ale jakoś ta, jakoś to wyszło. Ok, teraz mamy kilka wariantów do testów naszego odkurzacza Kärcher W D trzy, czyli utrudnień. I żeby nie było tak łatwo, tą końcówkę zdejmę, bo byłoby zbyt łatwo. Wcześniej oczywiście już podpiąłem e, odkurzacz nasz do sieci i włączamy. Sprawdzamy, jak działa. Pierwszy będzie piasek. Oczywiście tu nie ma na żadnej desce, jak to każdy pokazuje i nagrywa. Pokazuje, jak to wygląda tak naprawdę w realiach. A nie ładnie pokazane, gdzieś na jakiejś deseczce. Okej, ładnie. I teraz to, to bardzo często wciągamy. Krzyżyki często są z klejem. Bardzo ładnie odciąga. Tu mamy, tu mamy tego typu jak gruz ze śmieciami, taki syf typowy z budowy. Większe, mniejsze, o, aż zapycha. No, zbyt dużo wciągło go. To była trzecia warstwa. Już ten większy się utrzymał, no to już zbyt duży. Tu mamy kamienie, to jest wariant czwarty. Naprawdę świetnie wciąga. Genialnie, genialnie. Teraz wiecie, dlaczego polecam ten odkurzacz. A jak zobaczycie, jaka jest jego cena, to się zdziwicie, że nie płacicie za, za firmę, lecz za ten właśnie dany produkt. Kärcher W D trzy. I teraz sprawdźmy sobie opcję wydmuchu. Ok. Rzadko i prawie rzadko całkowicie używam to. O, fajnie chodzi. A tu dla niespodzianki mamy liście. Sprawdźmy. <laughs> Super. Fajnie do chodzi. No i działa. Działa, działa, działa. Trochę nabrudziłem, teraz będę to ściągał.
Dobrze. Naprawdę fajny sprzęt. Pójdzie działać w odpowiednie miejsca do tego przeznaczonych. Bardzo polecam ten produkt. No, jeden z moich ulubionych również. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, bardzo proszę, polecaj go dalej Twoim znajomym. Najważniejsze, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, że abyś dostawał informacje o kolejnych nagraniach wideo. Polecam serdecznie, pozdrawiam. Trzymaj się, do następnego wideo.